Halo, witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym to odcinku z Backpack Battles, serii z plecaczkowych bitew. Eee, dzisiaj pani Berserk, bo uznałem, że yy, no nie chcę zrobić ten build pod, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, pod Prismatic Swordy i Prismatic Orby. Eee, może na nie wbiję golda, a następne podejście prawdopodobnie będzie panią Adventurer pod yy, to, co chcieliśmy zrobić ostatnio, czyli pod bumerangi tego Guberta yy, stylowego, styl Guberta. No tu mam dużą szansę na twiny, więc może też dostanę golda. Ale nie przedłużając, zaczynamy. E, Okej. Początek tutaj, no średni. Będę potrzebował wooden swordy na pewno i sloty. Kupmy jeszcze kamień. Dwa wooden swordy będę potrzebował i dwa prismatic orby co minimum. Ksiu, ksiu. To mi się kojarzy z takim <laughs> TikTokami, z jakimś takim dzieckiem, co właśnie z jakichś takich ubogich chyba kraj. Oni tam grali tam różne jakieś tam wyzwania, nie? Czy tam coś takiego. I on zawsze dostawał właśnie ksuksu, jakiś taki owoc, czy jakieś warzywo, czy co to tam było. I on zawsze był taki wkurzony, że nie, że on dostał tu ksuksu. Nie wiem, czy to było ksuksu, czy coś innego, ale to mi się z tym kojarzy tylko, nie? Nieważne. Prosiak kolejny. Odświeżamy. Banan kolejny. No okej. Jest numer dwa Amulet of Feasting. Ziomek jest chory. Z twoją matką. O ty. Z twoją matką na... Nie wiem na czym. Na nartach. O, na rybach. Kurde. Albo na grzybach. Z twoją matką, kurde. Ziom, co mnie, kurde, tu zwyzywał. Skraftowane itemy dostają damage i zużywają mniej staminy. O, to, to chyba będzie dobre. Czy nie? To będzie chyba mocne. Potka leczenia. To niech se tam gdzieś będzie w plecaku. Mana orb. Trochę bezużyteczny, ale bym go kupił nawet, bo się jeszcze okaże, że nam się przyda, nie? I co wtedy? No i co wtedy zrobisz? Nic nie zrobisz? Dobra, weźmy, kupmy patelnię kolejną, mam plan. Ojeju, ty masz dagaranga i młota? No, ciężko będzie się przebić przez ciebie.
Okej, nie uderzyłeś młotem? Ja cię uderzyłem młoteczkiem. Młoteczkiem, młotuniem. Mam zużycie staminy high, ja wiem. Eee, no i to w sumie tyle, co chciałem <laughs> powiedzieć. Eee, powiedziałbym, że drugi banan, nie? A czy trzeci banan? <laughs> Trochę się gubię w tym, co mówię i w tym, co robię.
Okay.
Trzeci odcinek z rzędu, no. Ale to ostatnie dwa, ostatni, ostatni odcinek wczorajszy był taki dobry. Jak nie oglądaliście, to zachęcam, naprawdę. Taki dobry odcinek. Mm. No trochę dużo to staminy bierze.
Uh.
Może go zburstowałem na początku, ale on się uleczył.
Ooh.
No jakby ja to sobie tu nie mam żadnej fajnej broni, nie? Na start. Ja wiem, jajko mogę, kurde, blaszkę co najwyżej wykluć. Kiedy ja ostatnio wyklułem jajko? Z pamię- za pamiętnych czasów. Okej, tutaj przyspieszmy to. No, możemy to zrobić tak. Mm. Mana to jest mi niepotrzebna, to jest prawda taka przykra. No ale dobra, no. Nie, no ten man, nie, mana orb w dupie mam go, mana, tego mana orba. Tak się nie odpali. Lecimy dalej.
Yeah.
Torch, Hero Sword. Okej. Pineapple. Pineapple. Nie masz staminy, to dobrze. Moja tarcza tutaj ci robi. Ale robisz mi więcej damage'a. Chyba. Mm. Nie, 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 nie. Nie ze mną takie tutaj wigibasy. Prismatic, so, znaczy Prismatic Orb jest godly itemem, nie? Tych godly itemów trochę w puli jest przedmiotów. Ile to takie coś bierze staminy? zero przecinek siedem, mało. Prawie nic. Bananów będę miał jeszcze w pizdu. Bałwan na zrobienie tutaj Wooden Bucklera. Frozen Bucklera.
No nic, no lecimy dalej. No trochę nie wiem, co tutaj się dzieje. Nic tutaj nie mam do Sonia. W następnej tej rundzie będę miał smoka już. Blinda? Jak ja ci nakładam blinda? Sam sobie nakładasz blinda z snowstickiem. Okej. Już o osiemdziesiąt procent wszystko mam zwolnione. No nic. Nie wiem, jaką subklasę wziąć. Może szaman? Albo brass knuckle? Jest smoczek.
Mhm.
Czy to jest jakiś skraftowany item? Nie. No, w sumie dziwnie by było, jakby to był skraftowany item. Mm. Kurde, nie mogę kupić snowmana. To sprzedajmy świnie.
Mhm.
No. Stamina sack kolejny, dobra.
Yeah.
Daj mi Prismatic Orba, proszę, jak najszybciej. Znaczy, co prawda kowadło było tu najlepsze, ale ja ostatnio tyle razy to kowadło leciałem, że trzeba zastopować, nie trochę. No zbij go, zbij. Ty cieciu. Szansa na zastunowanie i itemy na gwiazdkach mają procent na kryta i na y, celność. Mm. No dobra. Divine Potion, tutaj armor. Okej. Odświeżmy. Godly, godly, godly. Rollin', rollin', rollin'. Hey ladies, hey fellas, hey people, don't give a fuck.
Podpalmy, zrobimy Burning Coala i lecimy dalej. Eee. Kurde, no ty masz tego z, z Hero Shielda, Hung, nie Hungry Blade'a, tylko Bloodthorna. Oj, ziom tutaj leci pod tego Impractically Large Grey Bloodthorna. Jak, jak ciul. Wolpertinger. No, lubię. Za szóstkę jeszcze to kurde. Prawie jak za nic. Kolejny mana orb. O, jest Prismatic Orb. Dostanę osiemnaście w następnej, więc spoko. Zrobimy tak. I czy ja tu potrzebuję many na coś? Cokolwiek? Nie? Nic? Czego masz najmniej, tak? No to teraz jakbym całą manę, no to dupa. No okej. Teraz będę całą manę, więc, więc Wolpertinger nie będzie mi generował many. Więc zależy buffów, których masz najmniej. Czy będziesz mi generował wszystko inne? No właśnie. Teraz empower, vampirism i Regen. I będziesz mi cały czas generował vampirism, bo ja go nie będę miał. Bo on będzie mi go zjadał. No łatwiutko. Jeszcze, jeszcze drugie tyle muszę wygrać. Po prostu dostajesz maksimum health'a i broń biją więcej. No dobra, za trójkę. I teraz robimy fiku miku. Czyli rundę na przegranie, tak? Hmm, to będzie ciężkie. No. Oby te banany tutaj dobrze się sprawiły. Kolejny Prismatic Orb. Ej, dobra, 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 ej, ej, ej. Mamy to. W następnej rundzie mamy dwa Prismatic Swordy. Znaczy, w następnej rundzie, po następnej rundzie. Ale to przegram raczej. Nie masz tarczy, więc to jest szansa na to, że stamina mi jeszcze tam styknie na to wszystko. Ale tutaj bardziej chodzi o przetrwanie, a mam leczenia mało. Prawie znikomy leczenie. O, boli, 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 bardzo boli. Now new with all the colors.
Ok, to teraz to usuwamy. Robimy tutaj yy, takie coś. To w ogóle cały plecak bym wydupcył. Kupiłbym sobie to. No i tak. Yy, tak. Okej. Bank. Bank. O, przyspieszmy to. Smoczek. Yy, tak i tak. Ty jesteś magicznym itemem, więc damy cię tutaj. Ty też jesteś magiczny, więc też tutaj pójdziesz. Ty pójdziesz sobie gdzieś tutaj. Tutaj te mroźne itemki. I teraz to będzie też fajne, bo to teraz będzie tu działało. Okej. Okej, cały plecak ustawiony. Zrobimy sobie Vampiric Daggera. Czy tam Blood, Bloody Daggera. Ojeju. Proszę, nie przegraj mi tego, bo zostało mi ostatnie chyba życie. Zdążę go zbić, czy nie? Zdążę, no dobra. No ostatnie życie mi zostało, ja muszę cztery razy jeszcze wygrać. Teraz muszę to na nowo ustawić. Czyli na przykład tak. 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 Tutaj może pójść smok, który będzie tutaj przyspieszony. I tutaj na dole pójdzie młot. Eee, tutaj Wolpertinger. Zrobimy to tak i tutaj to tak, żeby tutaj tym slotów nie zajmować jakimiś tu głupotami. No dobra. I mana orb, którego tutaj nie wsadzę. No szkoda. Skull Badge. Pod nakładanie ran-, randomowych debuffów. Tak mi się coś wydaje, że to po prostu pod to. A ten se skacze.
Okej. Tutaj mam... Czemu to ma dwa? Aha, bo wampiryk tutaj itemy. Mniej staminy zużywam, tutaj dostaję wszystko po jeden. Jest dobrze. Wpytę. Uuu, kowadełko. Ja ci styluję buffy? Szansa na inflict random debuffów, okej, co hita. To dostaję jakiś... Aha, bo ty dostajesz damage'a dodatkowego co, co jakiś czas, no tak. Jest tutaj daggerek. Najlepiej byłby ustawiony tutaj, no ale dobra. Prismatic Orb, tego tutaj, to, to chciałem, to chciałem. I robimy, patrzcie, tak. Nie, nie tak. Musimy zrobić to trochę inaczej. Okej. No nie ustawisz tego tak, jakbyś chciał, co? Nie ustawisz. Co ten, ileś tam sekund, tutaj będzie tak i tak. Mm, zróbmy tego Dragon Scale Armora. Co? Będzie chyba wpyte. Tutaj zrobimy tak. Okej, tutaj sloty trzeba zwolnić. Teraz tego armora nie wsadzę. Okej, ale to w następnej rundzie się wsadzi, jak będę miał sloty, nie? No, teraz to jest tu mocne, nie? To jest teraz mocne. Maluma. To dostajesz co? Atak speeda i damage co hit. No to jest... To jest sieka. Ja pamiętam, jak to kiedyś było bardzo popularne. Teraz to tego nikt nie gra. Nic dziwnego w sumie. Jest o wiele lepsza meta, ale sam fakt tego, że to jest mocne. Eee, tutaj serek. Serek będzie lepszy. O. Ja potrzebuję teraz slotów, nie? Bo ja tutaj totalnie nie mam slotów.
No to nie mam nic na nic, na cokolwiek. To to tu musi zostać, to tak. Zostaje tak jak jest, no. Tutaj jeszcze albo dwa stamina saki, albo jeden czwórka i funny pack. Okej, okej. Ty masz no te rabiczonki, czy tam rabiwelpy mocne. Ale czy aż tak mocne? Nietykalność. Druga nietykalność. No i zbity. Okej. Yy, to nakładanie tych debuffów, ale to jak skończymy. Robimy tak. Znaczy jak skończymy zakupy, o to mi chodziło. Zero. Czy ja tu mam jakoś tutaj przyspieszyć? Nie. No dobra. Nietykalność mógłbym też sobie ogarnąć, ale nie, nie chcę. Fajna ilość tu dostaję itemków różnych, debuffów w sensie. Wziąłem pod, pod reinkarnację dwukrotną. Zobaczmy, jak go pokonamy. Pierw poszedł Lantern, teraz pójdzie Phoenix. H P mi się nie rusza. Oczywiście survival mode. To co? Prismatic Orb kolejny. I będzie wpyte. No nie wiem, co to byłoby lepsze. Czy Prismatic, czy, czy e, Shaman, czy Kowadło, czy właśnie ten Brass Knuckle, ten Fighter chyba to był. No nie wiem, co to byłoby lepsze. Kupmy na te trzy rundy jeszcze Box of Riches. No i po prostu róbmy to, w czym jesteśmy najlepsi, czyli w gównianych rzeczach. No ten ptaszek też byłby mocny, ale z ustawieniem go byłoby średnio trochę. Okej, mam mnóstwo pancerza. I dużo spajków. Pod tego... Pod rękawicę. No i co to mu dało? <laughs> Co jest mocne? Wow! To jest niebywale mocne. Co tu się odpiernicza. To niech to po prostu gdzieś tam będzie. Mm. Szansa na... Nie. Zredukowanie leczenia oponenta będzie dobre. Trzeci ten.
Nie, to już będzie przesada, co? To... Ale wiecie co, ja jestem, ja jestem głupi. Zróbmy. Prismatic trzeciego sworda. No tutaj nie mam bata, że to przetrwam. Ale jakbym dostał jeszcze jednego Prismatic Orba i bym go tutaj wsadził. Mua, takie to by było. Takie. Za dwójkę, czwórka. Zwiększamy leczenie. Wsadzam tu świnię. Jagódkę też by się tu gdzieś przydało wsadzić, ale jej tu nie wsadzę. No, mógłbym zrobić niby tak, nie? Ale wtedy to musiałbym to tutaj dać na środek. Dobra. Uff, lecimy. Ile dostanę na samej rundzie? szesnaście, czyli mam dwa role, żeby mieć szansę na dostanie tego, nie? Wow, czemu to tak przyspieszone? Przyspieszyłem to półtora. A, bo strzałkami mogę przyspieszać. Okej. No, taka nam się trafi taki ziomek, co ma dwie tarcze, to, to, to nie ma szans na pokonanie go, nie? Ale ej, bardzo długo się trzymam. Bardzo długo się trzymam. Prawie go pokonałem, ej. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Ulala. Hmm. Okej, to tak, mam, mogę zrolować to trzy razy. Kurde, już myślałem, że teraz dostanę. Dobra, no to co? Robimy tak, robimy tak. Bez młota to nie robota, świnie sprzedajemy. Też sprzedajemy. A może bym to zrobił tak tutaj, żeby było miejsce. Tutaj się to na młocie odpalało, tutaj tak. Bęk. Może jakiś regen staminy byłby w sumie lepszy niż przyspieszenie tego. Nie ma to prawa bytu przetrwać, ale zobaczmy jak to... No... Prawdopodobnie to przegram, bo nie mam na to staminy, nie? No to bierze zero przecinek siedem, to w sumie nie tak, nie tak dużo. No ale to tak mi się wydaje, że trzy już te Prismatic Sword to już jest za dużo, nie? Ale... Wygrałem to. <laughs> <laughs> No fajne, fajne. <laughs> Wow, no i wbiliśmy, tak jak mówiłem, golda. Absolute Cinema. No następnym podejście panią Adventurer pod tego Steel Guberta i pod Dagarangi. Postaram się zrobić. A ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Zapraszam was na mój kanał Twitch, link macie w opisie kanału, jak i, yy, fi-, kanału, jak i filmu. Jak wrócę z wyjazdu, to prawdopodobnie w najbliższy weekend będę nagrywał tego Devil May Cry. Streamy będą, więc możecie wbić na streama, a jak nie, to będą filmiki na YouTube z tego. Ja już nie przedłużam, życzę wam miłego dnia i wakacji, pijcie wodę, do następnego. Dziana.